Rozpoczynamy kolejny odcinek Jurassic World Evolution. Standardowo na początku będziemy mieli cutscenkę, która wprowadza nas do nowego regionu. Jest to Oregon. Istnieją doniesienia o zagrożonej przestrzeni powietrznej na północno-zachodnim wybrzeżu Pacyfiku. Nieważne, obejrzyjmy razem.
First reports were from Seattle-Tacoma Airport's air traffic control, but now we're getting radar hits from Portland International. So they're traveling south.
Probably because of the weather.
Agreed. They're migrating. But what happens if one of these animals decides to play chicken with a commercial airliner?
This is the modern world and the prehistoric one on a collision course.
No i wygląda na to, że będziemy mieli latające dinozaury, więc bardzo się z tego cieszę. Bardzo też podoba mi się ten krajobraz, który jest tutaj w tle tego miejsca, w którym aktualnie jesteśmy.
If anyone in Lambertote say it again, we're going to need facilities in place for the flyers when they arrive. Let's start with safe haven and a hatchery.
I wiadomo, zostawcie lajka, szybki like, szybka subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki temu nie przegapicie żadnych filmów, a like sprawi, że się uśmiechnę pierwszy raz w życiu.
But we also need an expedition center, and as you heard, time is not on our side.
Tak to działa. Dobra, woliera kopułowa, to widzę, że chyba będą nowe budynki. Woliera, właśnie. Woliera to kompleks kopuł mieszczących latające gady. I z tego co pamiętam, to się pojawiło, latające w ogóle gady się pojawiły w DLC do pierwszej części, powrót do Parku Jurajskiego. Chyba tak to się nazywało. Mogę gadać głupoty, mam nadzieję, że nie gadam głupoty. Można to łączyć ze sobą. Wow. Okej, i każdy kompleks wymaga wylęgarni wolierowej, by funkcjonować. Można również do niego dołączyć galerie widokowe woliery, żeby zapewnić widoczność. Ej, w końcu mamy coś nowego, coś fajnego, coś na co czekałem. Najpierw będzie... Aha, zanim będzie możliwa budowa, musisz to najpierw zbadać. Czyli trzeba centrum pracownicze, centrum nauki, chyba to trzeba będzie zobaczyć badania. Czyli trzeba będzie to zrobić tak, nie tutaj, budowlę 1 na 12 i to mamy do zbadania, szkolenie naukowców. Umożliwia szkolenie naukowców, zapewnia każdemu naukowcowi jeden punkt szkoleniowy. Dobra, to sobie to weźmiemy i przypiszemy ciebie, bo 3 na 4, 4 na 4, dobra, ty, a muszę dwóch przypisać, tak? Okej, dwóch naukowców będzie pracowało nad jednym budynkiem. Jeżeli chodzi o szkolenie naukowców, to mogę kogoś? O, mogę ciebie dać. No okej. Wiadomo, tutaj trzeba wszystko po prostu jak leci ulepszać, bo to się też przyda. I zobaczymy, czy będziemy, znaczy na pewno będziemy mieli nowe dinozaury, bo będą to latające gady. Wylęgarnia, wylęgarnia wolierowa i centrum ekspedycyjne. Możemy sobie postawić to centrum ekspedycyjne. Schron ratunkowy nie. To jest centrum ekspedycyjne i dzisiaj na test troszeczkę więcej potnę ten film, bo zauważyłem, że ten poprzedni, ja miałem ponad godzinę tego materiału i powiem wam, że tam się dużo takich nieciekawych rzeczy działo, w tym sensie takich dość nudnych, jak na przykład musiałem zapanować cały czas nad tymi dinozaurami, więc teraz postaram się zrobić to troszeczkę wszystko szybciej.
Ale to jest duże! Wow, <laughs> nie spodziewałem się, że to będzie takie ogromne, ale fajnie i można to w ten sposób sobie połączyć. Połączymy sobie trzy od razu, bo wydaje mi się, że będziemy mieli dużo latających właśnie tych naszych gadów i w międzyczasie opracowałem szczepionki, a raczej lekarstwa na dwie kolejne choroby, więc idealnie się to tutaj przyda. Jeżeli by się okazało, że te dinozaury, które będziemy chcieli schwytać, będą chore. O, i tutaj będzie wylęgarnia, to sobie łączymy ładnie ze ścieżką. Zróbmy tak, tak i tak. No, <laughs> ta ścieżka nie wygląda zbyt dobrze. Mówię, cały czas czekam na ten tryb sandbox, gdzie będę mógł sklepiki sobie stawiać, obserwować, mam nadzieję, ludzi, którzy będą uczęszczali do tego. A kampania to jest, traktuję jako taki wstęp, samouczek, żeby pokazali nam te wszystkie rzeczy. No ale nadal nie rozumiem, dlaczego wszystkie dinozaury są ukryte, powiedzmy, za tą ścianą, że musisz przejść kampanię, żeby po prostu móc się bawić tymi dinozaurami na sandboxie. No i mamy ten piękny budynek, wylęgarnia, okej, wszystko jest. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Ty, ja w środku chyba będę musiał też rzeczy stawiać. O, dobra, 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 dobra.
Ready on this end.
Okej, tutaj wszystko gotowe.
We can send out expeditions for remote capture.
Z powodzeniem zakończ ekspedycję przechwytującą żywe okazy.
These creatures can cover a lot of ground from the air, so we should snap to it.
Czyli bierzemy sobie, gdzie to jest? Tutaj mamy.
All right, let's fly the not-so-friendly skies.
Pteronodony, 5 pteronodonów, 8, dobra, bierzemy ciebie i za ile to będzie trwało? 30 sekund. No i 5 ptero udało się zgarnąć, więc przetransportujmy je wszystkie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, a teraz 5. I muszę jeszcze postawić jeden budynek, o którym kompletnie zapomniałem z tego wszystkiego, czyli <laughs> budynek reagowania. Mój ulubiony budynek, jeżeli chodzi o rzeczy związane z dinozaurami, bo wiadomo, one będą chore, będą z nimi inne problemy. Dobra, weźmiemy sobie je w tym miejscu, wezmę prędkość razy 1 i za chwilę... O, są transportowane. Aha, czyli one są transportowane tutaj i później są przenoszone tutaj na ten wybieg. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiecie, czego mi brakuje? I teraz sobie zdałem sprawę, że jak wykluwamy dinozaura, to była taka fajna animacja, jak ten dinozaur pojawiał się właśnie w parku. No teraz działa to na troszkę innych zasadach, bo... O, samotny jesteś. Ale smutne. Działa to troszkę na innych zasadach, bo my jakby ratujemy dinozaury, a nie je wykluwamy. Bo wiadomo, troszkę się, jeżeli chodzi o fabułę, to się trochę to pozmieniało. Dobra, postawmy jeszcze placówkę paleomedyczną. Nie, nie ma. Chwila. Czy to jest... Nie, to nie jest centrum reagowania. Już myślałem, że to miałem postawione. Dobra, zrobimy coś takiego. I teraz raz, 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 raz. Pięknie. Placówki są postawione i teraz trzeba przypisać was. Zespół w bazie, dodaj zadanie. Cyk, cyk. I teraz, czy ja mogę wam postawić... I to jest bardzo ważne. Czy ja mogę wam postawić... Pterodon, czekaj na dostawę schwytanego okazu. No w sumie wszystkie są chyba gotowe. A nie, cały czas są. A, bo one sobie w kolejce czekają.
A, bo wszystkie musimy też tutaj zrzucić. No tak, no tak. Myślałem, że wszystkie naraz zrzucą. Wylęgarnię mamy posterunek strażników. Czy ja potrzebuję posterunków strażników w tym miejscu? A nie, nie muszę, widzicie? Czyli to działa na troszkę innych zasadach. Fajnie. Schron ratunkowy też by się przydał. Właśnie, czemu ja nie mam schronu ratunkowego? A, spadek oceny obiektu. Ej! <laughs> W poprzednim odcinku dlatego miałem problem, że mi ta ocena co chwilę spadała, bo nie miałem schronu ratunkowego. Dobra, przyłączmy sobie to tu. Cyk. No, ścieżka. Ta ścieżka jakoś tak nie chce się przyłączyć. Zastępowanie, tryb wyburzania. Wyburzmy tą ścieżkę i tą też wyburzmy. Dobra, i dajcie mi jeszcze raz postawić. A, wszystkie... Co jest? O, ale sobie pięknie lecisz.
Looks like we might be getting things under control.
Ubierz podajnik dla rybożerców, Pteronodon zapewnij dostęp.
Famous last words.
No ładnie sobie latacie. Za chwilę popatrzymy.
Very phrase over the years.
Tylko muszę najpierw się zająć ścieżką i wam zagospodarować jakąś tą klatkę.
With, quote, last words instead.
Dobra, chyba wszystko już jest gotowe, także możemy sobie obserwować, jak nasz ptero pięknie lata. Zrobiłem im taki bardzo prosty wybieg. Zobaczcie, tu mają dużo rybek.
Hey, I'm Isaac Glenn.
Zapewnij widoczność gatunku Pteronodon z galerii widokowej.
Dr. Malcolmson mentioned we have some specific requirements, including 100% and monitoring of animals within the aviary.
A właśnie, zapomniałem o tym i śnieg pada. Dobra, tego się nie spodziewałem. Udogodnienia, postawmy gdzieś to w tym miejscu.
A viewing gallery is also on our list.
Chwila, chwila. O, będzie pięknie teraz to zrobione.
So, now it's on you.
I powiem wam, że miałem mały problem, żeby te ryby właśnie tutaj dać, a okazało się, że po prostu musi być większy zbiornik, bo cały czas miałem, że może być tylko w płytkiej wodzie. A ja mówię, kurde, no przecież mam wodę przygotowaną, a okazało się, że one po prostu potrzebowały jeszcze więcej tej wody niż miałem przygotowane. I teraz chciałem jeszcze zobaczyć drzewa, czy mogę postawić im jakieś drzewka fajne? Nie za dużo. O nie, otwarta przestrzeń, widzicie. Dobra, będą miały <laughs> jedno drzewo. Chociaż nie, takie mi się nie podoba. A, i one sobie tutaj chillują bombę. I tutaj chyba ludzie mogą je pooglądać? Tak. Tak, tak, tak. Brak zasilania. Dobra, zaraz się tym zajmę. O, zasilanie, zasilanie. Powiedzmy, że postawimy sobie generator gdzieś w tym miejscu. Pamiętam, że jak trzeba było w pierwszej części jeszcze łączyć te linie takie energetyczne, żeby to wszystko było ze sobą, żeby ze sobą współgrało. Widzę, że z tego zrezygnowali, więc spoko. Czyli dobrze, tutaj pewnie mają cieplutko. Albo z jakiegoś innego powodu tutaj lądują. Ale jeżeli chodzi o wygląd i detale tego ptero, no to chyba spodziewałem się lepszego modelu, troszkę bardziej szczegółowego. A może to tylko ja? Czekajcie, wezmę sobie C. No, wygląda dobrze, nie? Ale chyba się spodziewałem czegoś jeszcze piękniejszego, jeszcze ładniej zrobionego. Dobra, Pteronodon zapewni 90% komfortu, to już im zapewniłem, więc sobie
Hey, Claire. Happy to
You think it makes me nervous?
przyspieszymy troszkę to. I co tu jest?
No, seriously.
A, jakiś dron.
Why the flyers?
O!
Okay, I'm not following you.
Czy ludzie ich obserwują dronami, czy o co chodzi?
Dr. Knox contacting Dr. Dua from who knows where when these flying reptiles become an issue.
A tutaj jest jakaś osoba, która obserwuje, jak wyglądają, co robią w ogóle te ptero nasze. W sumie nawet ładnie wygląda ten wybieg, ale jeszcze można by było dać parę skałek, żeby one sobie mogły, wiecie, przycupnąć.
Because introduce a new and he's concerned? Let's not get ahead of ourselves, Owen.
O, brakuje mi takiego prostego moda, który by jakby usuwał tą, wiecie, tą blokadę, że mimo tego, że nie mogę postawić tutaj skały, no to i tak bym mógł postawić, bo można by było tworzyć takie fajne
For now, we should make sure the satisfaction level Mr. requires is high. That's verifiable data we can use. Forget the conspiracy angle.
We're chasing prehistoric animals, Claire.
właśnie formacje skalne i tworzyć takie duże budowle.
Reality ain't what it used to be.
Ale to może jakiś modzik rozwiąże tą sprawę. Dobra, mamy skałki. Dałem im też trochę tutaj. Powiększy wolierę, zwiększając ocenę aktywów. Aha, czyli co, mamy kolejne dinozaury?
The facility is functioning as anticipated.
Centrum ekspedycyjne. Zobacz mapę ekspedycji.
We have enough assets in the pipeline that we should be able to move forward soon.
Mamy Dimorfodon. To też jest chyba latający. Tak, ten wygląda już lepiej. Mamy jeszcze Tropeognatusa.
Your concern is noted.
Tego nie chcę. I Ptero kolejne.
For now, I suggest we focus on this location.
Tylko muszę sprawdzić jedną rzecz. Ja wiem, że cały czas oni gadają w tle, ale mówię, to nie są jakieś takie bardzo ważne informacje, które by zmieniły tutaj wszystko.
It's about for the animals. And DFW staff, of course.
Learning to coexist with the dinosaurs is a process.
Chcę zobaczyć, jak one wyglądają, jeżeli chodzi o stado. Czyli populacja 5, czyli może być was więcej troszkę.
We're getting there.
No to idealnie sobie to zrobimy. Pokaż mapę ekspedycji. O, tu jest pteronodony 4. No to idealnie. Dobra, 8. Weźmiemy sobie to, cyk i za 54 sekundy będziemy mieli nowych braci i nowe siostry. Okej, mamy mały problem, bo brakuje ryb i komfort troszeczkę spada tym ptero, więc działa. Podajnik dezaktywuj i przenieś budynek. Jak brakuje ryb? <laughs> Zastanawiam się, o co chodzi. Brakuje ryb, ale jednocześnie wszystko tutaj działa i powinno działać. Dobra, postawię wam jeszcze. Czy wszystkim brakuje ryb? Tak, wszystkim brakuje ryb. Komfort, zdrowie. Jeszcze zobaczę jedną rzecz. Populacja 8. Otwarta przestrzeń. A, czyli mają za mało otwartej przestrzeni i są skrępowane. No to słuchajcie, można w bardzo łatwy sposób temu zaradzić. Po prostu powiększymy to. I to jest w sumie fajnie zrobione, że w bardzo łatwy sposób można to później powiększać. Że wystarczy, że sobie tutaj poklikam parę razy i lada moment powinna ta kopuła być powiększona do jeszcze większej kopuły. I teraz pójdziemy sobie tak na mapę ekspedycji i mam nadzieję, że one będą wszystkie ze sobą mogły żyć w zgodzie. Bo jeżeli nie, no to będziemy mieli problem i trzeba będzie wybudować kolejne miejsce dla tych naszych latających przyjaciół. I czekaj, czy to się buduje? Powinno, nie? A, chyba że to całość od razu powstanie. No, możliwe, że tak. Brakuje ryb. Kurde, nie bądźcie głodne, halo. Nie możecie być teraz chodzić głodne. Tylko o, gdzie powiększa się? I teraz mam już powiększone miejsce, no to możemy od razu to wykorzystać, żeby stworzyć kolejny zbiornik.
Wodny, okej, to będzie taki. One widzę, że lubią bardzo dużo wody, więc spoko. I tutaj wam też damy jeden podajnik na ryby i dwa nowe podajniki na ryby, więc teraz nie powinniście narzekać. Komfort 100%, jak widzicie, bardzo szybko się to zmieniło. Ale musimy też postawić pracownicy, schron ratunkowy, wybiegi, galerię widokową. Z drugiej strony, żebyśmy mieli. Tylko pytanie, jak to podzielić? Może tutaj? Żeby był, wiecie, dostęp na cały ten, na cały park. O, teraz jest fajnie to zrobione. Dobra, jakieś skałki trzeba będzie też postawić i przygotowujemy się na kolejny odbiór. Tym razem to będą jakie? Kurde, nie pamiętam, jak się nazywa ten gatunek. Na razie pteronodony są zadowolone z tego, jak sobie tutaj mieszkają, ale lada moment pojawi się ktoś, kogo mogą nie polubić, więc będę bacznie obserwował sytuację. Populacja, obszar mają o wiele większy niż powinny, w sumie dwukrotnie chyba większy, tak to tutaj działa. Koegzystencja 0%. Czyli one nie mają chyba problemu, żeby dzielić ten swój dom z innymi gatunkami, ale zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Bo coś mi tu, powiem wam, śmierdzi, żeby nie doszło do żadnej rozróby i żadnych walk między sobą. Ale mimo wszystko, mimo to, że zagospodarowałem jakoś to miejsce, to i tak wydaje mi się, że jest mega pusto i tak brzydko. No, mały, mały wybór tych rzeczy jest jednak w Jurassic World. Myślałem, że nie będzie mi to przeszkadzało, ale jednak teraz widzę, że trochę mi to przeszkadza. Zapewnij wszystkim schwytanym gatunkom 80% komfortu. No przecież... A, ja wiem. Wiem o co chodzi. Pteronodon. Tu jest ptero, ptero. A gdzie są te nowe gatunki? Ty też jesteś ptero. O! Za chwilę zobaczymy. Jest kolejny transportowany i za chwilę powinien wyjść. Komfort 70%, samotny jesteś. I tylko to tobie przeszkadza, że jesteś samotny? Tak, 70%. Aha, czyli za chwilę powinno być wszystko w porządku, jeżeli, wiecie, przyjdą kolejne. A możemy sobie go poobserwować. No i ten wygląda pięknie. Nawet mogę zatrzymać. No i ten, jeżeli chodzi o latające, to wygląda o wiele lepiej niż zwykły ptero. Jakoś tak bardziej drapieżnie, o, tak bym to nazwał. I widzicie, <laughs> kolejka jeszcze na 4, więc możemy to troszkę przyspieszyć, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. I zobaczymy, czy ptero, jak wy w ogóle się miewacie. Koegzystencja 22%. Oj. Oj, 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 oj. Czyżby to... Mam nadzieję, że to liczy, że to jest po prostu osobny gatunek, a nie liczba osobników danego gatunku. Bo jeżeli to jest liczba osobników, no to jeżeli tutaj jeszcze wejdą 3 albo 4, no to już mogą być zdenerwowane te ptero na to, co się tutaj wyprawia. Dobra, minuta 30. No i wygląda na to, że jednak mogą żyć ze sobą w zgodzie. Musiałem tylko postawić im troszkę więcej piasku, bo... O, żywotność. To one mają taką krótką żywotność, ale jeżeli chodzi o komfort, no to wszystko jest na 100%. Zobaczcie, obok siebie normalnie sobie stoją i nie mają żadnych problemów. Czekaj, czy ty śpisz?
Ale nie wiem, co on robi. Chyba śpi, tak. Oregon z głowy. Czyli to była taka krótka misja? Bo właśnie dostałem achievement, nawet go zresztą widzicie. I tak, wygląda na to, że to była bardzo krótka misja, jeżeli chodzi o tą kampanię. Troszkę dziwne to jest. Misja zakończona, ale zrobimy sobie tak, że zrobimy te, znaczy pokażę wam wstęp do kolejnej misji.
Even contrived, planned, and managed beauty has its charms, but what appeals to the senses is the asymmetry of nature. Its rough edges, its mistakes, a tree that is both out of place and exactly where it needs to be. Much like the dinosaurs.
Excuse me, Dr. Malcolm. There are reports of a large herd of subject animals roaming freely in Yosemite.
To my point, chaos, don't you just love it?
Okej, Kalifornia. Czyli co, tutaj nie będzie już, pewnie będą i latające, i mięsożerne, i roślinożerne, i tutaj pewnie spędzę troszeczkę czasu, ale też obejrzymy sobie właśnie ten filmik wprowadzający, coś czego nie chciałem w sumie pokazywać, ale możemy.
Yosemite, over 1,000 square miles in size. It is home to one of the oldest plant species on Earth, the giant sequoias, which have been growing in this part of California for over 60 million years.
That could be our connection. And what's drawing the dinosaurs here?
The sequoias are familiar, part of their genetic memory.
Then this land could be a perfect fit for the dinosaurs.
No, więc mamy kolejną lokację, w której będziemy musieli, zgadnijcie co, <laughs> no uratować wszystkie dinozaury. Zastanawiam, o, jest naprawdę duża ta lokacja, dziki obszar. Czyli pewnie będę musiał szukać kolejnych dinozaurów, ale na razie ja tutaj robię escape, zapisuję sobie gierkę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Okay, the horse is already out of the barn. That's
Jeżeli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić odpowiedniej oceny, wbić na mój drugi kanał, jeżeli chcecie więcej filmów, Flothar Plus oczywiście, streamuję na Twitchu, jest link do Discorda, wszystko, czego potrzebujecie, znajdziecie w opisie. Do zobaczenia, cześć!